Siemaneczko, śmietnikowy artysta tutaj z tej strony, lecimy dalej ze śmietnikowym depozytem. Jesteśmy na Galerii Skarbów Śmietnikowych dla nowych użytkowników, którzy dopiero co trafili na kanał. Budujemy galerię skarbów śmietnikowych, przedmiotów, które udało się uratować z kontenerów hasioków przez kilka lat ostatnich. To jest na razie 1/10, 1/20. Tutaj cała ścianka już leci, czeka na zagospodarowanie. To przy okazji mówię, żebyśmy wiedzieli, w jakim miejscu się znajdujemy i co. Ostatnio wpadł depozyt gigantyczny, kilkanaście worków. Polecam poprzednie odcinki, tam już go przerobiliśmy. On się ciągnął już stąd, bardzo, na razie dużo ciekawych rzeczy zdołaliśmy uratować. No i co, lecimy z następnym odcinkiem, następna torba, prosto ze śmietnika, worki komisyjnie otwierane. Część rzeczy, które było szklanych, musiałem wyłożyć wcześniej, bo wiadomo, żeby się nie biło, nie walało w workach. Słyszałem, że to szeleści, żeby się nie pobiło. To jest normalne, wiadomo. A teraz lecimy z takimi rzeczami, ale też tam mogą być jakieś też, bo tam też coś mi się wydawało, że brzęczało. Więc zobaczmy, co dalej wyrzucili na kontenery, co dalej uratujemy. Torba komisyjnie otwierana w poprzednim odcinku. Zapraszam, patrzcie, kawczany, mimo że nawet jest pierwsza w nocy. Co tu jest? Słuchawki jakieś? Tylko jakie Unitra, patrzcie. Unitra, stary tonsil, słuchawy leżały w tym woru. Geneza otwarcia tego worka jest w poprzednim odcinku. Nie wiem, czy to wezmę, bo takie powiem wam, kurczę. O, tutaj coś fajnego, patrzcie, całe lampki. To piękne, one są, no to nie z PRL-u, tylko z czasu PRL-u. No nie będę chyba uruchamiał, wiadomo, że nowe działają. Widać, że to chyba nowe. Prawda? Czy chcecie zobaczyć? Chcecie zobaczyć? Czy te lampki działają? To zaraz. Na razie zobaczymy, ile tych zestawów jest tutaj. Bo były kalendarze. Uuu, ciekawe, ciekawe te lampiszony, powiem wam. A ile tych kalendarzy w ogóle będzie? Patrzcie, ile kalendarzy. Tu więcej kalendarzy, bo zobaczcie, patrzcie. Kalendarz z 80 roku. Fajne takie rzeczy. Także w poprzednim odcinku już udało się kilka tych kalendarzy tutaj, patrzcie, z różnych lat uratować. A teraz dalej widzę, że są tutaj w tym worku kalendarze, jakieś papiery, kurczę. No nie liczyłem na papiery, co to są za papiery? Słowo polskie, słowo polskie z 72. O, gratulacje premiera Jaroszewicza. No ciekawe artykuły, niewątpliwie. Co to jest? To jakieś zapiski. O, Cybulski. Tutaj, kurczę, co to jest? Znaczki jakieś czasami. Kto to zaprowadził? To jest teatr jakiś. Co to w ogóle ma być? Dobra. Nic nie wyskoczy, wyskoczą takie rzeczy. Jakieś dziwne. Nie, za żadnych znaczków nie ma. Może biletów? O, tu jest. Co to jest? Bilet? Nie. Takie rzeczy.
Dziewczęta w zasłonach. Co to jest? Dziewczęta w zasłonach. Jakieś, powiem wam, obsada. Obsada, obsada i jest państwowy, patrzcie. Państwowy teatr we Wrocławiu. I wszystkie twarze, które brały udział. Styliści, śpiewacy, wszyscy. Fajne. Dobra, program jakiegoś teatru. To też wezmę. To też wezmę program teatru. To nie, tu widzę, że są szyszki jakieś, już jakieś widzę. To szyszek też nie wezmę, to słowo polskie wezmę. Tutaj tego nie wezmę. To wezmę, nie, nie wezmę. To ręcznie haftowane jakieś, powiem wam, poduszki. No nie wiem, czy wziąć, to fajne na poduszki, ręcznie haftowane takie. Wezmę, bieri tam z PRL-u, bieri, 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 bieri. O, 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 śpicie czy nie śpicie? To nie biorę jedną stronę. Płyta! Znicz olimpijski, co to jest? Polam. Zjednoczenie sprzętu oświetleniowego. Polam, co to jest? Co to za płyta? Na czas igrzysk broń. Trzypłytowy album wydany z okazji Olimpiady Moskwa 80 przez Agencję Koncertową Polskiego Stowarzyszenia Jazzowego oraz Pronit pod protektoratem Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Rzeczywiście, ty, trzypłytowy album. Ale coś, kurczę, nie ma chyba trzeciej płyty? Czy jest? Jak myślicie? Trzypłytowy album jest, czy nie? Dwie płyty. Ktoś... Nie jest. Czy nie ma? Nie, nie ma. Czy jest gdzieś tutaj? Ja nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Bo może tam jest podwójna. Ale dwie są na pewno. I fajne, fajny znicz olimpijski. Weźmiemy taką płytę. Bo tutaj widzicie, no, te płyty są tak. Także nie wiem. Czy to jest jedna? Podsumujmy. Jest druga i nie ma trzeciej. No, są dwie płyty, dobra. Lecimy dalej. Co tutaj będzie? Co tutaj będzie? Mamy płaszcz, jaki kurczę lampiszony. Dwa zestawy. No nie będę teraz tego rozszczepiał i rzucał tym, ale widać, że są dwa zestawy. Jest taki. Fajny z PRL-u, fajny zestaw lampek. Fajne lampy. I jest jeszcze taki. Ciekawe zdobnictwo, ciekawe naprawdę. Wspaniałe dwa zestawy lampek. Aż odpaliłbym, ale dobra, chcę zobaczyć dalej tą torbę. Może się uda ją skończyć, bo trzeba lecieć po prostu z tym. Potem najpierw odpalimy, to wam powiem, patrzcie, październik. Który rok? Listopad, ale który to jest rok? Nie wiem, a nie, to jest październik już? To chyba jest styczeń, luty, marzec. Aha, początek jest na końcu, dobra. Przestawili. Sierpień, styczeń, gdzie jest styczeń?
Wrzesień. Tu gdzieś oni to w ogóle... Październik, listopad, styczeń będzie po lutym. O. No i gdzie jest styczeń, pa. Nie ma stycznia. Jest marzec, nie wiem, dobra, nie wiem, który to rok nawet. Ale muszę lecieć dalej. Mamy taki kalendarz. Co jeszcze? Co tu będzie? Bo tutaj może będzie coś ciekawego jeszcze. Co to jest? Nie, jakieś słony, obudowy. Nie wiem, nie wiem, co to jest. Lecimy dalej. Tu co jest? Nic, nic takiego. Nic tu nie ma, tu nic nie ma. O, tutaj to te majty. Dobra, lecimy dalej. Majty nie, bo tu i z tymi majtami. Poniosło mnie. A co to jest? Zobaczcie, patrzcie. Takie w ogóle głośniki jakby. Patrzcie, Made in Poland pisze, co to jest? Nie ma firmy. Numer seryjny, ale nie ma firmy. Ale jakieś ciekawe, powiem wam, nagłośnienie tu i tu, no nie? Dwa takie głośniczki, powiedzcie, co to może być? Jakiś, opiszę, jest. Tonsil, nie. Ta, tonsil. Tonsil, tonsil. Jakieś głośniczki, prototypy Tonsila. Tu mamy takie coś na lampkę. Lampka jest jeszcze fajna z PRL-u. No i takie jakieś kabelki. Co tutaj dalej będzie, bo się kończy czas. A jest fajny tytoń, tabaka jakoś. Tutaj nic żadnych monet nie ma. Nic nie będzie, nic nie będzie. Jest jeszcze, o, cukier cały, patrzcie, cały kostki z cukrem. Starym, co dalej wyskoczy, co dalej wyrzucają na polskie śmietniki. Świeczki, świeczasy, pięknie. Świeczki takie. Dobra, co dalej? Kolejna świeczka. Kolejna świeczka i chyba kolejny kalendarz. Tak, ale fajnie, że te kalendarze. Patrzcie, kalendarz 81. Przeboje jakieś tutaj. Radar z 72 radar, pamiętacie? Kolejne jakieś. No i dobra, no. Tu nic nie ma, także reklamówka, o, jeszcze takie urządzenie jest. Zobaczcie, patrzcie, zasilacz. Zasilacz ZMK Unitra dwójka. Także fajny taki zasilacz z PRL-u ZMK, kalendarz. No i co, lecimy z następnym odcinkiem, z następnymi torbami ze śmietników na żywo. Zapraszam.